Pierwsza rada. W miarę przydatna. To y, zwłaszcza jeśli jesteś nowy, jeśli y, nie masz tak, no nie wiesz, jaka praca to jest dobra, jaka nie. Nigdy nie podejmuj pracy takiej jak górnik, no chyba że dla zabawy. Górnik, chociaż nie wiem, kto tutaj gra na, y, dla zabawy. Znaczy jest parę osób, ja na przykład często gram dla zabawy. Mm, górnik, praca taksówkarza, taksi, bardzo słaba. Śmieciarka, kierowca autobusu. Eee, tutaj nie wiem, ile to się zarabia, ale chyba w miarę, chyba tam w miarę git kasy, tak mi się wydaje. Mm. Nie, akurat rolnik jest git, ale żebyście podjęli taką pracę jak grzybiarz, rolnik, w miarę jest git. Mm, w miarę jest coś drwal, bo coś tam pamiętam i tam sto, sto chyba było za dwadzieścia sekund, no to git. Mm, rybak, o rybak to skończycie mega dobrze. I kamieniołom. Na tych pracach, na taksi i tak dalej, yy, na górniku, na yy, listonoszu zarobicie około cztery, cztery, trzy tysiące na godzinę. Jeśli na taksi, jeśli ktoś da wam napiwek, yy, na przykład dwadzieścia koła, no to zarobicie sporo, zarobicie. Ale jeśli chcecie naprawdę mieć pewną kasę, pójdźcie do, yy, pójdźcie na grzybiarza, na drwala. Mm, zajmijcie, zajmijcie się rybactwem. Wydobywajcie rudy, to też jest w miarę fajne i w miarę pewny, w miarę, w miarę, bo wiadomo, że to nie ma zawsze stu procent, że wleci ruda, więc no nie wiadomo, ale no jest szansa na to, tak? Mm. Oraz rolnik. Na rolniku też się w miarę zarabia, bo je-, jedną pomarańczę się zbiera pięć sekund, a się za nią ma siedemdziesiąt tych dolarów, więc, więc fajnie, fajnie. No. To, to była pierwsza rada moja. Taka naprawdę. Musi, musicie to wiedzieć, żeby się nie, żeby się nie zniechęcić do grania na Majestiku. Bo idzie się bardzo łatwo potknąć i zniechęcić.
Mm. Kolejna to jest taka, że jak jesteście koło sklepu, yy, sklep dwadzieścia cztery na siedem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden na dwadzieścia dwa, idziecie sobie na prawo od tego sklepu. Na prawo. Tutaj wychodzicie i wchodzicie tutaj w taki zakamarek. Wchodzicie i możecie znaleźć jakieś tam rzeczy, tak? Tutaj jest chyba czterysta, tutaj za to się ma sto, coś takiego, albo no gdzieś tak, trzysta, dwieście. Ogólnie trzysta na pewno macie. Czasami się nawet dziesięć koła da tutaj zdobyć. Mia-, miałem tak nieraz, ale to było już. Oraz jak musicie być koło wypożyczalnia samochodów szesnaście na dwadzieścia jeden. E, tutaj jesteście, tak? Tutaj jest ta wy-, wypożyczalnia. Idziecie tutaj prosto, widzicie, nawet ktoś z Bugatti tutaj jest. A, jednak nie. No widzicie? E, pięćset pięćdziesiąt trzy. Nie, to no, widzicie chyba teraz, nie? Jak tutaj się prosto za-, e, zarabia na tej, na tej wyspie. trzynaście robaków. Pyk. Mm. siedemnaście ochotki jakieś, nie wiem co to jest. Takich rzeczy jak ryby, nie, nie, to jest, to jest zło. To jest naprawdę zło. Tutaj macie osiemdziesiąt razy tysiąc, to macie osiemset. Na rynku macie za to. Na rynku macie za ryby cztery i pół tysiąca. I o, i o tym właśnie mówię, o tym właśnie mówię. Nie sprzedawajcie nigdy tutaj ryb. Tak, trze-, y, czwartą poradą to jest... To są lokaty. Dobrze, dobrze usłyszeliście, to są lokaty. Nie wiem, czy nie były w poprzedniej serii. Planuję zrobić tak, no, wszy-, no wszystko pro-, chcę uwzględnić w tych seriach. Więc śledźcie, żebyście wiedzieli praktycznie wszystko o tym.
Możecie zostawić właśnie subskrypcję oraz dać lajka dla zasięgu, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało. Ehm, tak. Nie wiem, czy tego nie, nie dałem w poprzedniej części, ale chyba nie. Dajmy tak. Eee, jeśli nie chcemy nic robić z pieniędzmi, możemy dać do lokaty oszczędzaj. Najlepiej, jeśli macie pomiędzy trzema milionami a, a pięć milionów, bo tak. Za pięć milionów macie pięćdziesiąt tysięcy przez dziesięć godzin, czyli pięć tysięcy przez jedną godzinę. To jest naprawdę bardzo dużo, bo jesteście sobie na wyspie, nie wiem, jeździcie samochodem, no cokolwiek robicie, tak? I za to macie tak naprawdę kasę. Za nic w sumie. To jest, to jest, niesamowi-, to jest niesamowite, jak można łatwo zdobyć pie-, kasę w, na, ma-, na Majestiku. To jest naprawdę, to jest, aż mnie to trochę przeraża. A więc tak, budzicie się, nie? Mniej więcej, albo no gdzieś tutaj, no, w tym pomieszczeniu. Idziecie tutaj. Idziecie sobie wziąć piguł, piguł, y, pigułkę za sto. Bierzemy. Schodzimy tutaj. Tutaj tak naprawdę, tak jakby na lewo. Jeśli stoicie przodem do, yy, do, no, do kogoś. Do medyka. Idziemy tutaj. Idziemy cały czas prosto. Jest wypożyczalnia. Yy, tutaj jest wypożyczalnia samochodów. I sobie naprawdę i
Powiem ci tak, ja mam taki problem, że ja
nie bierzcie
yy, G T A
D-Class Premier auta, bo to kosztuje osiemset, tysiąc dziewięćset. Nie. Tak nie robimy.
C S A dwa i to chyba tyle.
Bierzemy mm, jakiś
W FIFA w Ultimate, to czekaj, yy, Ronaldo na pewno mam.
um, e, <clears throat>
Teraz chujowe, czekaj, bo nie wiem,
bierzemy skutera za osiemdziesiąt albo za sześćdziesiąt. No, skutera bierzemy.
Event z Rusha.
Bierzemy. <clears throat> Hmm.
No i bierzemy i jedziemy, tak? Jedziemy na ten odholownik. No i to właśnie było te pięć porad. Jak, no, jak zaoszczędzić kasę, jak grać po prostu lepiej, jak więcej kasy zdobywać, zar- znaczy zarabiać i tak dalej. Możecie strzelić lajka oraz zostawić subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić kolejnych takich materi- materiałów. A my widzimy się już w niedzielę, bo planuję robić teraz daily do początku grudnia. Siema.